Was serdecznie, kochani widzowie. Z tej strony Dawid Jasper. Witam was, widzowie, na moim dzisiejszym live'ie.
Sebek, jeden złoty. Dawid ukradł z bratu zozole, bo mam ochotę na kosinus słodkiego, a on ma zozole, ukraść mu.
Tak, ukradnij mu, ukradnij mu, ukradnij mu, ukradnij mu, ukradnij mu. Powtarzam, ukradnij mu. Dzięki za suba, pozdrawiam. Ulani, dzięki za suba, pozdrawiam Ulani. Dzięki Ulani za suba, dzięki Ulani za suba. Dzięki Ulani za suba. Zostawcie suba! Zostawcie suba! Zostawcie! Nie zostawcie! Eee. <laughs> La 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 Santi, Santi, Santi man via. Santi man via.
Dawid nie pal.
A chuj ci to obchodzi, że ja palę? Chuj ci to obchodzi, chuj ci to obchodzi, że ja palę papierosy. Nie interesuj się moim życiem. Kurwa, teraz poczekam sobie. dwadzieścia pięć minut, zanim coś uruchomi. Kurwa, mać.
Ha, e, Dawid, Dawid.
Poczekaj, odpala mi się test, odpala mi się test, poczekaj.
Dobrze, bo ja mam takiego kolegę i jeszcze moglibyśmy z nim zagrać w piątkę.
No to, no to jak dołączysz do mnie do lobby, to możesz go przez ciebie może wejść chyba. Może wejść przez... Co grzejnik?
To nie było
Tak!
No. I koniec
Szykuję sobie. Szykuję sobie.
O, to tam. To ty kurwa najpierw też składać.
Poczekaj.
Rybę najpierw musi usmażyć.
No to będziesz i rybę i frytki to usmażyć.
Nie, najpierw ryba, później frytki. Zaczynasz?
Ale mi prowokuje ten Ryszard. Ale mnie ten Ryszard prowokuje. <laughs> Ale mnie ten Ryszard prowokuje. <laughs> Lokator jeden. Nie mogę po twojemu zrobić rybki i, i frytek, bo kurwa musiałem ja się się wcinać. Moje, moje, moje sprawy. Gościu na czacie napisał po angielsku. Co on napisał w tym czacie?
How are you Mar? Dawid.
I'm, I'm good, I'm good man, I'm good man, I'm good man, I'm good. Very good, very good man, very good. Herbatki już nie mam. Poproszę, poproszę.
No proszę, proszę.
A tu widzicie, ty możesz kupić te to, co kupujesz.
Wiem gdzie.
Tu naprzeciwko ty kurczak, co ma te kurczaki, to naprzeciwko, to ona tam ma.
Który na przykład? Ja do niej nie chodzę.
Dlaczego?
Ja gdzie indziej chodzę na zakupy teraz.
A co ona, ona, ona ma nic pierwsze?
Nie, ja gdzie indziej mam, tam i dalej kupuję są proszę.
Ja mówię, ja te, ja te rybki mówię.
Wybrany, tamten wybrany, ten też jest wybrany. To jest mokry, wybrany.
Dobra, dobra.
Proszę, proszę.
Ja tam nie idę, bo tam jest jeszcze mokro. Ale...
Już jest wy, masz łapcie idź tam, kurwa, na tam jest wydarłem smakiem, wszystko dokładnie.
Na pewno?
Tak, nie myśli to.
No dobra, nie, teraz nie chcę, teraz nie chcę.
Przy okazji zobaczę.
Dobra widzowie, ja kończę live'a na dzisiaj. Kończymy widzowie live'a. Zapraszam was widzowie na live'a, który będzie jutro. Jutro o godzinie trzynastej zero jeden widzowie. Trzymajcie się! Bungee!